Kwasy. Zanim więcej informacji o kwasach, najpierw sobie omówimy, jak w ogóle kwasy wyglądają. Skąd ja mam wiedzieć, że jakiś związek, który mam napisany chemiczny, to jest akurat kwas? Kwas to jest taki związek, który ma wodór na początku. I stąd możemy go odróżnić od y, innych związków, że właśnie jest ten wodór z przodu. E, ta reszta cała poza wodorem w kwasie to jest tak zwana reszta kwasowa. I teraz napisałam tutaj różne kwasy. E, kwasy możemy podzielić na kwasy beztlenowe, czyli takie, które nie mają, takie, które mają, nie mają tlenu. E, jeszcze sobie to jeden dopiszemy, taki, który ma wyjątkowo dwa wodory, ale też jest kwasem beztlenowym, to jest jeszcze jeden H dwa S, to sobie tutaj go napiszemy jeszcze. A reszta to są kwasy tlenowe, bo mają w, swoi-, w składzie cząsteczki tlen. I teraz tak, teraz jak już mówimy o tej reszcie kwasowej, to sobie zaznaczymy, które, gdzie są te reszty kwasowe w tych kwasach. I to sobie zaznaczymy jakimś kolorem, którego tu nie ma, może niech będzie na czerwono. W sumie jest czerwony, ale to nic. Czyli tak, wszystko poza wodorem w kwasie to jest reszta kwasowa. Czyli tutaj S jest resztą kwasową, tutaj C L, tutaj B R, czyli wszystko poza kwasem to zaznaczymy, tutaj reszta kwasowa S O cztery, tutaj będzie reszta kwasowa N O trzy, tutaj będzie reszta kwasowa P O cztery i tutaj jeszcze będzie reszta kwasowa C L O cztery. I teraz musimy też wiedzieć, ile te reszty kwasowe są w tym kwasie wartościowe. Ym, tutaj możemy to określić w ten sposób, że reszta kwasowa w kwasie jest tyle wartościowa, ile ten kwas ma wodorów, tak? Czyli jeżeli tutaj mam dwa wodory, to ta siarka, czyli ta reszta kwasowa w kwasie jest dwuwartościowa. To będzie Wam później dalej potrzebne do nauki o solach. Jak będą sole, to wtedy, żeby je zrozumieć, to będzie to bardzo potrzebne, dlatego wprowadza się to już w kwasach. Jak mamy chlor, to on jest jednowartościowy, bo jest jeden wodór w tym kwasie. Brom jest jednowartościowy, bo jest jeden wodór w tym kwasie. Tu reszta S O cztery będzie dwuwartość-, ym, dwuwartościowa, bo są dwa wodory w tym kwasie. Reszta H N O trzy jedna wartościowa, tutaj ta reszta będzie trzywartościowa, a ta reszta będzie, e, jednowartościowa. I to tyle na temat kwasów i, e, i reszt, czyli na przykład gdybyśmy mieli związek typu takiego, że na przykład byłoby takie coś, to to już nie jest kwas, tak, bo nie ma wodoru na początku, a jak na przykład byłoby coś takiego, to już jest to kwas, dlatego że jest tutaj wodór z przodu, więc mamy resztę kwasową M N O cztery, która jest jednowartościowa i ten wodór.